Cześć, z tej strony Filip Konewecki i dzisiaj opowiem Ci o pięciu najczęstszych błędach w manifestacji. Jeśli czujesz, że coś nie działa, robisz jakieś techniki, wizualizacje, afirmacje, a nadal nie masz efektów, to koniecznie zostań do końca, bo być może właśnie jeden z tych pięciu błędów powoduje, że wciąż stoisz w miejscu. Błąd numer jeden to ciągłe wypatrywanie swojego celu. No to jeden z najczęstszych błędów. Manifestujesz coś, no powiedzmy, że jest to lepsza praca, przyjemniejszy związek czy więcej pieniędzy i ciągle szukasz znaków i dowodów, że już to dostałeś. No właśnie, ale co się wtedy dzieje? Automatycznie wracasz do tego starego umysłu, do umysłu starego człowieka z jego wewnętrznymi konwersacjami. Jak to powiedział jeden poeta, nie szukałbyś mnie, gdybyś już mnie znalazł. A ciągle poszukując tego, wciąż wracasz do umysłu osoby, która tego nie ma. Bo nie możesz trwać w pożądaniu czegoś, co już posiadasz. Neville mówi nam, żebyśmy dokonali tego aktu samozaspokojenia swojego pragnienia poprzez wyobrażanie. I kiedy czujemy, że już to mamy, to nawet nie potrzebujemy tych zewnętrznych potwierdzeń. Zdajmy sobie sprawę, że my nie chcemy tej rzeczy samej w sobie. My chcemy się czuć tak, jak uważamy, że będziemy się czuli, gdy już będziemy to mieli. A więc jak to naprawić? Zawsze, kiedy zdajesz sobie sprawę, że myślisz teraz o tym, czego chcesz, a nie z perspektywy dokonania tego, zamień to. Kiedy pojawia ci się w głowie myśl, kiedy to będzie, a może dzisiaj się to stanie, a może jutro, a może jakiś znak dostanę, a może te cyferki, które widziałem na rejestracji czy w telefonie, to one coś oznaczają? Odrzuć to. Ty nie chcesz ochłapów swojego szczęścia, tylko pragniesz tego uczucia. A uczucie zawsze dajesz sobie samodzielnie, bo spełnienie zawsze pochodzi od wewnątrz. A więc przestawiaj się na myślenie z perspektywy spełnienia swojego pragnienia. Jak byś myślał, jakbyś myślała, gdyby to, czego pragniesz, już było twoją rzeczywistością? Gdybyś miała wspaniałą pracę, zastanawiałabyś się, jakie nowe obowiązki czekają na ciebie na tym wyższym stanowisku. Gdybyś miała lepszy związek, cieszyłabyś się, że twój wspaniały partner wczoraj przyszedł do ciebie z kwiatami. Wyobraź to sobie, poddaj się temu i zanurz się w tej bujnej, fantazyjnej wizji. Błąd numer dwa to nieustanne zastanawianie się, jak to się wydarzy, jak to się stanie, skąd przyjdzie, czy ja muszę coś zrobić. No właśnie, każdy z nas był w tym miejscu, każdy, kto próbował kiedyś manifestować. I wiadomo, że takie myślenie z powrotem cementuje nas w tym poprzednim stanie, którego nie chcemy. Pamiętajmy, że człowiek dostaje coraz więcej powodów na to, żeby czuć się tak, jak czuje się obecnie. A więc zastanawianie się, jak to się wydarzy. Do jakiego umysłu należy taka postawa? Do umysłu tego, który chce mieć, czy umysłu osoby, która już to ma? No właśnie. Człowiek dostaje coraz więcej powodów na to, żeby czuć się tak, jak czuje się obecnie. A więc jeśli ciągle wyczekuję, to sprowadzam do swojego życia jeszcze więcej tego wyczekiwania. A wraz z tym rośnie moja frustracja i wysiłek.
A jak to naprawić? Przypomnijmy sobie nasze wcześniejsze manifestacje. I tutaj jest taka bardzo ciekawa i prosta zależność. Kiedy coś do nas przychodziło, co świadomie sobie wyobraziliśmy, zawsze przychodziło to raz, w momencie, kiedy się tego najmniej spodziewaliśmy, i dwa, w sposób, którego i tak byśmy sami nie wymyślili. A więc zastanawianie się co do kwestii, jak się to wydarzy albo kiedy, zwykle jest dla nas nieprzyjemne i tylko oddala nas od spełnienia naszej manifestacji, bo zabiera jej pole do manewru. Skoro ciągle o tym myślimy, to nie ma szansy się to rozwinąć. Ale czy to jest tak, że ja nie mogę zastanawiać się, jak to się wydarzy? Oczywiście, mogę, jeśli sprawia mi to przyjemność. Kompasem co do tego, co myśleć, a co nie, zawsze jest przyjemność czerpana z tego aktu wyobrażeniowego. Błąd numer trzy to wykonywanie technik na siłę. Okej, dzisiaj muszę napisać sto afirmacji, a potem trzydzieści minut wizualizować, bo inaczej się nie stanie. No właśnie, czy to jest relaks, czy to jest przyjemne? Absolutnie. Skuteczna modlitwa jest łatwa i przyjemna i nie ma nic wspólnego z wysiłkiem, tak jak mówi Neville. Neville mówi o zasadzie minimum działania, a jeśli my traktujemy techniki jako przykry obowiązek, a nie przyjemność, która czeka na nas i poprawia nam humor, no to jak ma się to stać? My dostajemy coraz więcej tego, czym czujemy, że teraz jesteśmy. A więc jeśli traktujemy te techniki, które wykonujemy z wysiłkiem, no to automatycznie dostajemy więcej powodów na to, żeby ten wysiłek czuć. I potem łapiemy się na tej spirali coraz większego i większego wysiłku i frustracji i manifestacja z czegoś, co ma być przyjemne, no bo przyjemnie jest czuć osobą, którą chcemy się czuć, którą chcemy być. I wtedy manifestacja zamiast czegoś przyjemnego staje się dla nas przykrym, nieprzyjemnym obowiązkiem. No właśnie, ale jak to naprawić? Pamiętajmy, że robiąc coś na siłę, osiągniemy efekt odwrotny od oczekiwanego. Technika ma być dla nas dobrą zabawą. Jeśli czujesz, że się do czegoś zmuszasz, bo na przykład nie lubisz pisać tych pięćdziesięciu afirmacji od razu po obudzeniu albo przed snem, bo cię to męczy, nic dziwnego zresztą, to tego nie rób. Nic złego się nie stanie. To nie jest tak, że siedzi jakaś wielka siła i tylko notuje, ok, żeby to się stało, to musi, on musi napisać trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem afirmacji i dopiero wtedy się to stanie wraz z napisaniem tej trzy tysiące sześćset siedemdziesiątej ósmej. To nie, to tak nie działa. Techniki są tylko narzędziem, które służy do zmiany stanu umysłu, bo cała moc tkwi nie w technikach, a właśnie w naszej cudownej ludzkiej wyobraźni.
Używaj technik wtedy, kiedy masz na to ochotę. Powiem jeszcze raz, to ma być dla ciebie łatwe, miłe i przyjemne. I błąd numer cztery to ciągłe poszukiwanie tej idealnej techniki. Czytasz, oglądasz, testujesz nowe sposoby, słuchasz różnych mentorów. Może to zadziała szybciej, a może to jest bardziej potężne, a może coś innego jeszcze nowego. No cóż, to prowadzi tylko do frustracji i niewiedzy. Jesteśmy tak zdezorientowani przez ilość informacji, że siłą rzeczy nie osiągamy efektów i tylko czujemy się coraz gorzej. A nawet jeśli każda z tych technik byłaby skuteczna, każda z tych, które testowaliśmy, to i tak nie byłaby skuteczna dla nas. Dlaczego? Ponieważ zamiast przetestować ją przez jakiś dłuższy czas, wytrenować się w niej, to my ciągle szukamy lepszej, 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 lepszej. Nie ma czegoś takiego jak najlepsza technika. U każdego działa trochę coś innego, nawet jeśli wizualizujemy. To jedni wolą wyobrazić sobie zmysł dotyku, inni wolą zmysł słuchu, bo jest to dla nich bardziej naturalne. Jeśli ciągle szukamy, to tylko utwierdzamy się w tym, że jeszcze nie mamy. Oczywiście zgłębianie wiedzy jest jak najbardziej yy, okej, to jest wręcz pożyteczne. Tylko ważne jest, żeby robić to nie z punktu, może to będzie lepsze, może tamto, takiego i paniki, takiego rozdrgania mentalnego, tylko żeby znaleźć to coś, co nam odpowiada, a następnie krok po kroku, dzień po dniu się w tym trenować. I wtedy zagoszczą u nas te rezultaty szybciej niż się spodziewamy. Dlaczego? Ponieważ przestaniemy lokować tą przyjemność gdzieś tam w przyszłości, przestaniemy traktować to jako szybką naprawę naszej sytuacji życiowej. Kiedy skupimy się na tym, żeby naprawdę czuć się jak ta osoba, którą chcemy być, to stracimy nawet potrzebę, żeby to wydarzyło się w naszym życiu. I właśnie wtedy to przyjdzie. Chodzi tutaj o samoprzekonanie. To jak z perfumami. Przez, kupujemy nowe perfumy i przez pierwszy tydzień czujemy, że są one nowe. Zawsze, gdy ich używamy, to czujemy ten nowy zapach. A po kilku dniach czy tam tygodniach już nawet świadomie nie wyczuwamy, że ten zapach, że cały czas ten zapach jest wokół nas. Że cały czas jesteśmy spryskani tym zapachem. Dlaczego? Ponieważ wyrobiliśmy w sobie nawyk. To tak samo jakbyśmy mieli rozchodzić nowe, zimowe, skórzane buty. Na początku są one niewygodne, być może nas uwierają, ale z czasem, dzień po dniu stają się coraz bardziej i bardziej naturalne. I tak samo jest z oswajaniem się z nowym stanem. Czy to przy pomocy wizualizacji, afirmacji, pamiętam, gdy, jakby to było cudownie, że to są tylko sposoby. Technika to jest jak wędka, którą możesz złapać rybę. Nie najesz się wędką, tylko rybą. Ale czy rybę można złapać tylko na wędkę? No nie. Możesz złapać ją w sieć, harpunem, yy, wędką, a nawet ręką, jeśli jesteś wystarczająco zręczny. Finalnie nie będziesz potrzebować technik. Będziesz w stanie tak operować swoją wyobraźnią, gdy już ją wytrenujesz, że techniki staną się dla ciebie czymś, co będziesz wykonywał sporadycznie, wtedy, kiedy będziesz miał na to ochotę.
A więc pamiętajmy, cała moc tkwi w naszej wyobraźni, nie w takim czy innym rytuale. Bo gdybym uwierzył, że gdy splunę trzy razy przez lewe ramię, to spotka mnie szczęście, no to stałoby się tak, ale nie za sprawą tego dziwnego rytuału, takiego jak spluwanie przez ramiona czy skakanie przez ognisko, tylko za sprawą moje, mojej wiary w to. Bo wiara jest poręką tych dóbr, których nie widzimy, dowodem tego, na co mamy nadzieję. I tutaj przechodzimy do błędu numer pięć, czyli lokowanie mocy poza sobą, w czymś zewnętrznym wobe-, wobec siebie. Każdy to robił, każdy to robi i my musimy się z tego wyleczyć. Co to jest? Na przykład wiarę w to, że jakiś Bóg zewnętrzny wobec mnie coś mi da. Że to okoliczności są tą największą siłą, że to mój szef, skoro coś powiedział, to już tak musi być. Że to warunki ekonomiczne czy społeczne w, w, na danym terytorium decydują o tym, czy ja mogę rozwinąć swój biznes, czy nie. Czy ja mogę się zakochać, czy nie. Czy ja mogę być w końcu szczęśliwy, czy nie. To jest właśnie to nie, łamanie tego pierwszego przykazania: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Słuchaj, Izraelu, Pan jest Bogiem, Panem jedynym. To jest początek modlitwy, którą znajdujemy w Pięcioksiągu Mojżesza. Ale to jest pierwsze przykazanie. Cudowna ludzka wyobraźnia. To jest Bóg. Ja jestem. To jest Bóg. Zresztą czytamy w Księdze Wyjścia trzy czternaście. To właśnie Bóg przedstawia się jako ja jestem. A co jest tym, czego człowiek nie może się pozbyć? Mogę odciąć palec i palec nie będzie Filipem. Mogę ściąć włosy i one są wtedy śmieciem, który trzeba uprzątnąć z podłogi, a nie czymś, co jest, co postrzegam jako część mnie. Więc nie jestem swoim ciałem, nie jestem umysłem. Dlaczego? Ponieważ mogę przestać myśleć, a nie znikam. Więc stwierdzenie myślę, więc jestem, no tutaj byłoby nieprawidłowe. A dusza, no cóż, nikt do tej pory nie byłby mi, nie był mi w stanie wytłumaczyć, dla, czym jest dusza. Co to konkretnie jest? Jaki, yy, jaki pakiet zjawisk obejmuje określenie dusza? Albo czy to jest jakaś rzecz, czy może duch, czy cokolwiek innego? No, nie jestem w stanie znaleźć informacji na ten temat. A człowiek musi być czymś, czego nie może się nigdy pozbyć. A więc czego nigdy nie możesz się pozbyć? Świadomości istnienia, tego, że jesteś. I to jest Bóg. Bo straciłeś pamięć, nie wiesz, kim jesteś, gdzie jesteś, nie pamiętasz, kim jesteś, nie ma znaczenia. I tak wiesz, że jesteś. Nawet we śnie wiesz, że jesteś. Nie oddawajmy mocy sprawczej temu, co jest na zewnątrz. Czy będzie to jakiś mentor, czy będzie to jakaś religia, czy pojęcie Boga, czy okoliczności. To jest właśnie cudzołóstwo, o którym mowa w Biblii. Romansowanie z przyczynami zewnętrznymi. To wszystko jest w nas. Bo słowo stało się ciałem i zamieszkało w nas.
A więc kiedy zdasz sobie sprawę, że to wszystko, co dzieje się w twoim życiu, wynikło z ciebie, okej, na początku będzie to przytłaczające, ale gdy wytrenujesz się w kierowaniu swojej uwagi na to, na co chcesz, tylko na piękne i wspaniałe rzeczy, stanie się to niesamowicie cię wyzwalające. Dlaczego? Ponieważ wtedy zorientujesz się, że to wszystko możesz zmienić, skoro to wszystko jest wypromieniowywane z ciebie. To wszystko jest twoją ostrygą, że tak powiem. Ty obrastasz w ten pancerz tej fizycznej, twardej rzeczywistości. I to można rozumieć na bardzo wielu etapach. Ale ważne jest, żeby cały czas w tym zrozumieniu postępować, bo proporcjonalnie do tego jest, proporcjonalną do tego jest nasza moc manifestacji. Neville mówi, że rozwój duchowy to przejście od Boga tradycji do Boga doświadczenia. A kiedy ja doświadczam czegoś wyższego? Wtedy, kiedy sobie coś wyobrażę, a następnie się to dzieje. A więc podsumujmy sobie te pięć najczęstszych błędów w manifestacji. Jeden to jest wypatrywanie swojego celu. Dwa, zastanawianie się, jak to się wydarzy. Trzy, wykonywanie technik na siłę, zmuszając się do nich. Cztery, ciągłe poszukiwanie tej najlepszej, skutecznej techniki. Pięć, lokowanie mocy sprawczej poza sobą, poza swoją własną, cudowną, ludzką wyobraźnią. Jeśli popełniasz któryś z tych błędów, nie martw się. Po prostu wytrenuj się w tym, żeby tego nie robić. Podałem ci już gotowe rozwiązania. A więc zawsze najważniejszym pytaniem, które musisz sobie zadać, to czy żyję już tak, jakbym miał to, czego pragnę. Jeśli chcesz więcej wskazówek o manifestacji, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Daj mi znać w komentarzu, który z tych błędów zdarzało Ci się popełniać i jak planujesz go naprawić. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia na kolejnym, jak co tydzień w piątek.